Na polskim YouTubie. To nie będzie coś takiego jak Team X i ekipa. To będzie coś innego. Po prostu wyobraziłam sobie i chciałabym, żeby to tak wyszło. Mam nadzieję, że tak wyjdzie. Dlatego potrzebuję teraz tego czasu, żeby się na tym skupić. Oczywiście ja cały czas będę współpracowała z teamem, będę przyjeżdżała na nagrywki, to nie jest tak, że ja odchodzę.
Czekajcie, ja zrobię inaczej.
My nawet robimy kampy teraz w styczniu, w lutym, więc ja oczywiście będę uczestniczyła w życiu teamowskim, ale już nie tak intensywnie i nie będzie mnie już tak dużo jak wcześniej.
Ja wypierdolę to z pozycji kanału.
Ale wracając do projektu, no to tak jak wiecie, odbył się casting. I to, ile osób i kogo wezmę do mojego projektu, dowiecie się w dniu startu mojego projektu. Więc troszeczkę, no, zostawię Wam takiej, wiecie, tajemniczości, ale wydaje mi się, że to jest potrzebne, bo chciałabym, żebyście dowiedzieli się dopiero w projekcie, kto faktycznie przyszedł dalej. Ja na podstawie Waszych głosów wybiorę ostatecznie te osoby, które znajdą się u mnie w projekcie. Ja po prostu w tym momencie muszę skupić się tylko na tej jednej rzeczy.
Zblokowane.
Plus po prostu potrzebuję takiej przerwy od nagrywania na YouTubie, bo czuję się troszeczkę taka, no nie wiem, przytłoczona już tym i po prostu muszę sobie odpocząć i uzyskać taką nową, kreatywną energię do działania. Plus wydarzyła się w moim życiu prywatnym dosyć no, poważna sytuacja, w sensie mocna zmiana i
Jak chcecie, to wam powiem co.
jakby, no to też jest z tym związane, że po prostu potrzebuję sobie poukładać pewne rzeczy.
Za 20 zł. Nie za darmo.
Ale to nie jest tak, że ja znikam z internetu, ja po prostu znikam z YouTube'a. Oczywiście na Instastory, na Instagramie będziecie cały czas mogli śledzić moje życie, plus TikTok i tak dalej. Jakby tam cały czas będę publikowała jakieś materiały, więc będziecie mogli cały czas widzieć, co się u mnie dzieje. Tylko że po prostu będę się bardziej skupiała jednak na tym, żeby to wszystko dopiąć. Chciałam podziękować w tym momencie każdej osobie, która mi pomogła przez ten rok i po prostu chciałam podziękować też Wam, bo gdyby nie to wszystko, to nie byłabym teraz tu, gdzie jestem. Więc no, dziękuję i do zobaczenia.
Mów za darmo, pazerny chamie? No dobra. Powiem wam. <clears throat> Kurde, chociaż nie wiem, czy wypada. Nie, dobra, nie powiem. Nie, nie wypada, bo to... No nie, bo jest ta prywatność czy coś, skoro sama nie powiedziała, to chyba nie wypada, nie? Więc no. Za ile powiesz? No ale to nie chodzi o pieniądze, no nie wiem, chyba za pieniądze nie powiem też. No nie, nie można chyba za pieniądze. Wypada? Zadzwoń, zapytaj, czy wypada. Kurde. No dobra, no nie wiem. Nie wiem, czy wypada. Nie wiem. Powiedzieć, no kurwa, nie wiem, mam dylemat taki moralny, czy wypada. Chociaż w sumie <clears throat> ja sobie powiedziałem w Sylwestrze, że w przyszłym roku będę robił takie rzeczy, nie zważając na nikogo. Dobra, powiem wam, Natsu jest w ciąży.
To i tak by wyszło, bo jak nie wyskrobię, to będzie mieć brzuch duży, nie? Czy wiem z kim? No wiem. Ale nie wiem, czy wypada mówić. <clears throat> Nie powiem z kim. Chyba nie wypada. Co trzeba zobaczyć jeszcze? Z kim Natsu jest w ciąży? No nie mogę wam powiedzieć, nie wypada. Olewała nieuleczalną chorą Wickę. Kurwa, dobra, to obejrzyjmy film Konopskiego.
Mat ostatnio oddał swoją
Nie oglądałem jego filmów od... Kurwa, nigdy nie oglądałem, bo nie jestem pierdolnięty, ale może coś się zmieniło.
poczwórnie platynową płytę na cele charytatywne.
No dobra, powiem wam, z kim jest w ciąży. Z Leksiem. Ja wiem, że to może dziwnie brzmi, ale są razem. I wy pewnie w to nie uwierzycie, bo jakbym powiedział obojętnie jaką inną osobę, to byście uwierzyli, ale no serio, no. No dobra, no możecie pisać XD, ale jak wrzucam zdjęcie z chrzcin wspólnie, to potem, żeby nie było, że jakieś pierdolenie tutaj jest, nie?